Kilka dni temu Tatiana Okupnik, czterdzieści jeden litrów, podzieliła się traumatycznymi wspomnieniami dotyczącymi porodu. Nagranie poruszyło internautów, gdyż nikt nie przypuszczał, że piosenkarka doświadczyła tak ciężkiego porodu. Jest jednak coś, o czym wcześniej nie wspomniała. Dopiero teraz gwiazda odważyła się powiedzieć całą prawdę. Przed laty Tatiana Okupnik była jedną z najbardziej popularnych polskich piosenkarek. To właśnie ona była pierwszą liderką zespołu Blue Cafe, sprawdź. Po odejściu z zespołu zasiadła w jury muzycznego programu X-Factor, gdzie oceniała talent muzyczny uczestników. Gwiazda stwierdziła jednak, że ważniejsze niż kariera jest założenie rodziny, dlatego też wycofała się z show biznesu. W dwa tysiące szesnastym roku Tatiana urodziła córeczkę, co zaskoczyło opinię publiczną, gdyż piosenkarce udało ukryć się ten fakt przed mediami. Nikt jednak nie wiedział, że poród Tatiany był największą traumą w życiu, z jaką przyszło się jej zmierzyć. Dopiero po latach artystka ze łzami w oczach wyznała, co przeżyła w szpitalu. Gwiazda o ciężkich chwilach opowiedziała za pośrednictwem Instagrama, gdzie ze łzami w oczach wyznała, że miała problem z czynnościami fizjologicznymi. Dopiero po trzech latach od porodu Okupnik odważyła się na operację, która rozwiązała jej problem. Dlaczego tak długo ukrywała ten fakt? Artystka przyznała, że wstydziła się swojej przypadłości, ale wiedziała, że powinna poruszyć publicznie ten trudny temat. Po dramatycznym wyznaniu Okupnik, wiele kobiet podzieliło się z nią podobnymi historiami, co zainspirowało gwiazdę do nagrania nowego filmiku i opowiedzeniu całej historii z drastycznymi szczegółami. Okazało się, że poród gwiazdy trwał tak długo, że zagrażał życiu Tatiany oraz jej dziecku, dlatego zdecydowano się na cesarskie cięcie oraz podanie znieczulenia. Czytaj więcej na następnej stronie.